Cześć, witam Was dzisiaj na Urbexie, ze mną jest Kaczd.
Siema.
Idziemy, zwiedzamy opuszczoną oborę. Zamek do drzwi. Ogólnie pozostałości nie ma, oprócz obornika na ziemi. Jak widzicie, wygląda to wszystko w następujący sposób. Obora z lat 90., typowa na tamten czas. Beczka po ropie i z dolnego piętra by było to na tyle. A więc słuchajcie, tak to wygląda tutaj z naszej perspektywy z lasu. Wejścia na górę niestety brak. Brak dostępnego, bo wejście widzicie jest, tylko trzeba mieć drabinę. Ale nic tam bardzo nie ma, stara obora. Dobra, także trzymajcie się, jak będzie coś ciekawego, to wam dogram. Teraz jesteśmy, słuchajcie, w starej wadze samochodowej, która jest po pożarze. Jak widzicie, wszystko popalone, tutaj stara ubikacja. Tam jest ta bieżnia, nie wiem jak to się nazywa, no sama waga po prostu, tam gdzie...
Wejdziemy na nią później.
No, tam gdzie samochody podjeżdżają do ważenia ciężarowe. No tu widzicie, jest kibel. Pełny szkła, tam jakiś karton. Ciekawe, czy pusty, czy pełny. Boimy się zajrzeć trochę, ale to szkła pełno.
Dawaj go.
Dawać?
Dawaj, otworzymy. Pusty.
No za lekki, trochę pusty, nic tam nie ma. Tu na dworze nic nie ma, słuchajcie, za bardzo ciekawego, bo rzeczy tu jest pełno. Tylko te rzeczy to bardziej takie śmieci. Wiecie, o co chodzi. Widzicie, wszystko ze ścian odpada. Tędy przechodzimy?
Chodź po wewnątrz.
Dobra. Idziemy jednak tędy.
Takie drzwi mam w domu.
No. Takie najbardziej podstawowe drzwi. I teraz tu idziemy, słuchajcie. Pomiędzy tymi gałęziami. O. I jesteśmy na wadze samochodowej. Zobaczcie sobie. Aż dziwne, że złomiarze tutaj nie przyszli sobie tych tutaj metalowych elementów diaksikiem nie obcięli. To też idzie zdemontować. Klucz 13 i czy tam 17 się odkręca. No i tak. Dobra, słuchajcie, to by było na ten moment na tyle. Znowu mówię, jak będzie coś ciekawego, to wam dogram. Słuchajcie, jesteśmy w kolejnym obiekcie. Piec do wypalania wapna, zaraz go wam pokażę z grubsza.
Wapiennik tak zwany.
Wapiennik, tak. A tutaj geocaching się wpisaliśmy razem z Kaczdem, proszę bardzo.
Geocaching. Na logbloku.
Jeżeli wiecie, gdzie to jest, to można wpadać, można się wpisywać. Okej, słuchajcie, mam już kask ubrany. Także wchodzimy tutaj. Musiałem uciąć film, bo przypadkowo każda wam pokazałem. O kurde.
Spokojnie, ja też, ja będę musiał tak ciąć.
Zobaczcie, jaki komin.
Czekajcie, ja też wejdę.
U mnie na terenach najbliższy mnie wapiennik, który wygląda też jak ten, jest niestety cały zasypany. A ten?
Idziemy do drugiego komina?
Idziemy, jasne, że tak. Ten jest jakiś taki w ogóle duży.
No chodź. Chyba tędy idź.
Zobaczcie, słuchajcie. Tu było wapno wypalane.
Odwróć się.
Dokładnie na to to nie wiem.
I tak to, słuchajcie.
Chyba na węgiel on był, nie wiem.
No na węgiel, tylko że po co to wapno się wypalało?
Dobra, chodź, wchodzimy do drugiego.
O. Tutaj mamy, słuchajcie, wejście do drugiego komina. Taki bardziej mroczny, bym powiedział, klimatyczny, ciemniejszy.
Wygląda to ciekawie. Nie ukrywam, że ja tu kiedyś byłem.
O tak. Tu jest, słuchajcie, ta dziura, co było zawalone z tamtej strony. Niewykluczone, że w tym gruzie są jakieś pozostałości.
W tym gruzie tam na dole się paliło.
Tylko... No. Zobaczcie.
Tu jest ogólnie płycej.
Nawet nie wiedziałem o tym, że to tutaj jest, bo wszystkie wapienniki w moich rejonach, w moich okolicach bliżej mnie są niestety zasypane. Tu jeszcze lina stalowa.
A teraz widzowie wam przejdę dookoła jeszcze ten wapień.
Fajna i ciekawa zarazem sprawa. Tak to wygląda, słuchajcie. Z zewnątrz. Teraz tak. Teraz tak, co tu jest jeszcze, słuchajcie, ciekawego? No niestety widzicie, sypie się. Bo to jest po prostu no, nieuniknione, że trochę się ten wapiennik sypie, ten cały piec. No ale jak widać jest do uratowania, jeżeli ktoś by się chciał podjąć, to jest to jak najbardziej do uratowania. Mam nadzieję, że... O, tu fajny domek. Mam nadzieję, że będziecie dalej oglądać, wpadajcie też na kanał Kaczda. I cóż, trzymajcie się do następnego. Jeszcze wam tylko konia pokażę. Zobaczcie, jeden konik tu se chodzi. Widzicie, a drugi też biegnie. Patrz tam, jakie klimaty, nie? Fajne. O, drugi koń. Dobra, to ja wyjeżdżam do głównej drogi, także trzymajcie się. A właściwie do głównej, nie głównej, dziurawej w każdym razie, także. Także cóż, nic nie jedzie? Nic nie jedzie, dobra. Widzicie, jakie dziury, kurde. No. Także trzymajcie się do następnego. Cześć!